Nauczanie domowe. Uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Księga proroka Izajasza, rozdział dwunasty, wersety od drugiego do szóstego. Tytuł: Usuwanie lęku. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu ufam i bać się nie będę. Pan jest moją pieśnią i mocą, i On stał się moim zbawieniem. Wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia, ukażcie narodom Jego dzieła. Przypominajcie, że Jego imię jest chwalebne. Śpiewajcie Panu, bo czynów wspaniałych dokonał. I cała ziemia niech się o tym dowie. Wznoś okrzyki i wołaj radośnie, mieszkanko Syjonu, bo wielki jest wśród ciebie święty Izraela.
W wersecie drugim mamy dwa wyrażenia, na które zwróćmy uwagę. Pan jest moim zbawieniem. I drugie, On stał się moim zbawieniem. To nie jest tylko figura literacka, forma wierszowanego utworu. To jest proces, który możemy prześledzić, przyglądając się nawet samemu psalmowi i jego treści. Widzimy w wersecie piątym to stwierdzenie, że Bóg czynów wspaniałych dokonał. I to dotyczy tego pierwszego wersetu. Pan jest moim zbawieniem. Bóg już coś wykonał. Dokończył dzieła. Sprawił to. Możemy oczywiście, patrząc już z perspektywy nowotestamentalnej, powiedzieć, że tym dziełem jest dzieło Mesjasza, dzieło Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Pan jest moim zbawieniem i to jest prawda. Coś się dokonało. Obiektywna rzeczywistość, która istnieje, chcemy czy nie chcemy, rozumiemy czy nie, przyjmujemy to, czy też odrzucamy. Nasze co do tego myślenie, czy mówienie, czy stanowienie nie ma żadnego znaczenia. Dlaczego? Dlatego, że to już jest. Obiektywna rzeczywistość. Pan jest moim zbawieniem. Ale teraz drugi moment, drugi element i drugie zdanie. On stał się moim zbawieniem. Pokazuje psalmista swój udział w przyjmowaniu tego zbawienia, w tym, że zbawienie, które jest dla niego dostępne, stało się jego udziałem. Mogę skorzystać z tego zbawienia jako obiektywnej rzeczywistości po to, żeby w mojej rzeczywistości ludzkiej, w subiektywnym przeżywaniu, doświadczaniu i korzystaniu było to aktualne, było to skuteczne. Na czym polega ten udział, o którym psalmista mówi, jak on to ujmuje? Właściwie to jest jedno słowo – zaufanie. Jemu zaufałem. Na Boga postawiłem. Boga się uchwyciłem. Bóg jest tym moim gwarantem i nadzieją, która się nie chwieje, która jest pewna i dlatego mogę skorzystać właśnie z tej łaski. W dalszej części jest mowa o tym, że to jest takie czerpanie ze zdrojów zbawienia, że to zbawienie po prostu jest czymś, co ja nieustannie mogę uzupełniać, co ja nieustannie mogę wzmacniać, z czego nieustannie mogę korzystać, bo jestem człowiekiem i przyjmuję, tak można sobie wyobrazić, to zbawienie w porcjach, w pewnych pakietach, które dla tego dnia, tygodnia i miesiąca są mi konieczne. A dokładniej mówiąc, na jakie jestem w stanie się otworzyć, bo to dzieło Boże jest dużo większe ode mnie. To dzieło Boże dotyczy zarówno mnie, jak i mojej rodziny, moich przyjaciół, znajomych, całego Kościoła. Więc każdy może skorzystać z tego zbawienia, nie wyczerpując go do końca. Ale udział polega na tym, że ja zaufam Bogu i zacznę czerpać właśnie z tego zdroju, właśnie zacznę czerpać z tego miejsca. Drugie zatem zdanie, On stał się moim zbawieniem, pokazuje zaangażowanie mnie jako człowieka. Jaki jest skutek tego, że ja zaufam Panu Bogu? To wprost jest tu, powiedzielibyśmy, literalnie nazwane. Nie będę się bał. Krótko mówiąc, zaufanie do Boga eliminuje strach i lęk. Dlaczego to rozróżnienie? Troszkę psychologia pomaga w tym popatrzeniu na to, że strach to jest świadomość niebezpieczeństwa. Czegoś, co naprawdę mi zagraża. To nie są pozorne strachy czy pozorne jakieś y, zagrożenia. One są realne. Zagrożenie życia, Ktoś kogoś może napaść, może wyniknąć wojna, może wyniknąć niebezpieczna sytuacja związana z żywiołami. I ja mam świadomość tego. Muszę być roztropny, muszę być przewidujący. Nie mogę lekkomyślnie narażać siebie. I strach jest taką emocją, która mnie informuje o tym, że coś takiego może się zdarzyć. Co się dzieje w momencie, kiedy ufam Bogu? To zaufanie neutralizuje ten strach. Zatem ja go noszę w sobie, ale on mnie nie paraliżuje. On nie powoduje, że ja nie mogę ruszyć się, nie mogę działać, nie mogę myśleć o przyszłości, bo ciągle coś mam w głowie i ciągle mnie coś niepokoi. Nie. Zaufanie do Boga powoduje, że ja mam świadomość niebezpieczeństw, które mi grożą, ale one nie wpływają na moje postępowanie, życie w sposób, który by mi przeszkadzał. I druga przestrzeń, w której zaufanie do Boga działa, to są lęki. Tu z kolei jest rodzaj takiej wyolbrzymionej obawy, czegoś, co urasta do granic niewyobrażalnego niepokoju. Nieuzasadniony jest to strach, nieuzasadnione są to obawy. Czyli lęk jest takim chorobliwym patrzeniem w przyszłość, przed siebie, w moją sytuację i uznaniem, nie mogę nic zrobić. Po prostu mnie to paraliżuje, po prostu mnie to zniewala. I ten lęk Bóg rozwiewa, usuwa, niszczy. Krótko mówiąc, paraliżuje. On nie pozwala, żeby takie lęki się we mnie rozwijały. Strach jest naturalną reakcją, obronną. Natomiast lęk jest reakcją chorobliwą, niewłaściwą. I dlatego Bóg to ucina. Bóg to przerywa. Nie pozwala, aby w ogóle to we mnie jakoś się mocno rozwijało, nawet gdy coś kiełkuje, czy coś mi się gdzieś wydaje. Ten, kto wszedł w ten proces coraz większego zaufania Panu Bogu, odkrywa, że Bóg jest moją mocą. On jest wsparciem w stawianiu czoła tym niebezpieczeństwom, czyli jest siłą i jest prawdą w rozpoznawaniu zagrożenia realnego, a nie wydumanego. Jest światłem. Bóg jest siłą i światłem. Psalmista pokazuje, zaufanie powoduje, że ja noszę w sobie te dwa elementy. Siłę i światło. One wynikają z zaufania. I dzięki temu zaufaniu Widzę skutek współpracy z Bogiem. Bóg stał się moim zbawieniem w bardzo konkretnej, realnej sferze mojego życia, mojej psychiki, mojej osobowości. Ja po prostu nie noszę w sobie lęków. Ja, ufając Bogu, mam siłę i światło. I niech ten, który daje ci jedno i drugie, błogosławi tobie. A zatem Ojciec, Syn i Duch Święty.